Witam, chciałem przedstawić Wam nową wersję tabletu Samsunga Galaxy Note 10.1, wersja 2014. Będziemy mówili dziś konkretnie o wersji SMP600. Zaczniemy od opakowania. Opakowanie ekologiczne. Tak przynajmniej wygląda. Za długo nie będziemy o nim mówić, więc pierwszą stronę widzicie. Na odwrocie podstawowe informacje. Pokrótce, w porównaniu do poprzedniej wersji ekran o rozdzielczości 2560 na 1600 pikseli, ekran IPS, bardzo dobra jakość, procesor 1,9 GHz quad plus 1,3 quad core procesor. Zwróćcie uwagę, wersja Wi-Fi używa procesora Exynos, wersja z modemem LTE używa Snapdragona. Co jeszcze? Odtwarzanie filmów Full HD 1080 i nagrywanie w tejże rozdzielczości, poprawiony stylus, dioda IR, podczerwieni, aparat 8 megapikseli plus 2 megapiksele z przodu, GPS GLONASS, 3 GB pamięci RAM, bateria 8220 mAh. Tyle o opakowaniu, co w środku? W środku ładowarka, kabel, kilka zapasowych rysików plus blaszka do ich wyciągania. Ładowarka, jak widzimy, troszeczkę mniejsza. Dla porównania mamy starszą wersję, wygląda troszeczkę inaczej. Jest mniejsza w nowej wersji, fajnie. Nie wiem, czy pamiętacie opakowanie starszej wersji Galaxy Note'a. Odrobinę większe, jak i sam tablet. Tak oto wyglądało. Białe, troszeczkę inny design, nadal ok. Tyle na temat opakowania, nie będziemy się skupiać na <clears throat> przepraszam, nieważnych detalach. Przejdźmy do samego urządzenia. Same urządzenie odrobinę mniejsze. Dla porównania wersja 10.1, również z tego roku, co prawda, widzimy, odrobinę większa. W każdej z rozmiarów na wysokość jest odrobinę mniejszy nowy tablet, na wysokość również tak to wygląda. Dlaczego? Myślę, że na pierwszy rzut oka widać szersze ramki, głośniki w starej wersji są z przodu, w nowej wersji są po bokach. Dzięki temu sam tablet wydaje się, jest odrobinę mniejszy. Z podstawowych różnic, które widzimy, w starej wersji nie ma fizycznych przycisków na stronie z ekranem. W nowej wersji pojawił się fizyczny przycisk Home, dwa przyciski po bokach menu standardowo. Omówimy może pokrótce konstrukcję samego tabletu. Czym się różni? W innym miejscu stylus. W tym miejscu jest u góry z prawej strony, w poprzedniej wersji był wyciągany na dole.
W dół głośniki po bokach, jak widzimy, gniazdo kart pamięci, u góry dioda plus klawisz włączania głośności, wejście słuchawkowe, również głośniki z drugiej strony, od dołu wyjście ładowania mikro USB. W poprzedniej wersji było szerokie, nadal niestety nie ma USB 3.0. Trudno, można z tym żyć, wielki dramat z tego tytułu pewnie się nie stanie. Tył plastik, aczkolwiek udający skórę, faktura skóry plus pseudo szwy po bokach. Wygląda nieźle, z paru centymetrów wygląda to w zasadzie naturalnie. Jak się przyjrzymy, gdy to dotkniemy, zauważymy, zorientujemy się natychmiast, że jest to plastik, ale wydaje się nieco pewniejszy w trzymaniu. Chyba generalnie jest ok. Za te pieniądze nie można tutaj za bardzo się czepiać, nadal jest to bardzo estetyczne. Tyle jeśli chodzi o budowę. Przejdźmy do tego, co po uruchomieniu. Uruchamiamy tablet, przytrzymujemy klawisz włączania. Samsung Galaxy Note 10.1 2014 Edition. Chwila na uruchomienie. Nie jest to pierwsze uruchomienie, celowo pomijam instalację. Podczas instalacji wszystko po polsku, wszystko jasne. Wpisanie haseł do konta Google tudzież założenia, wpisanie haseł do konta Samsunga, Dropboxa. <clears throat> Z ważnych rzeczy przypominam, Dropbox daje nam 50 GB free na 2 lata. Przy zakupie oczywiście takiego tabletu, nie wiem jak z innymi. Po uruchomieniu na początku zapewne trzeba będzie zainstalować kilka aktualizacji. No tak wygląda ekran startowy. Wielkiej różnicy nie ma, podstawowe funkcjonalności takie jak w poprzedniej wersji. Jest tu zainstalowany Android wersja 4.3, czyli troszeczkę nowszy od starszej wersji Galaxy Note. Mam nadzieję, że niebawem starsza wersja również zostanie zaktualizowana. W tej chwili prawdopodobnie ze względów marketingowych, jako że ten model będzie promowany, jest w najnowszej wersji starsza. Z jakiegoś powodu nie została zaktualizowana. Sprzętowo na pewno jest w stanie pociągnąć nowego Androida. Poczekamy, zobaczymy. Cóż, poruszanie się po ekranach startowych dość podobnie jak w poprzedniej wersji. <clears throat> Uszczypnięcie powoduje pomniejszenie, możemy wybrać sobie jeden z ekranów, przewijanie standardowo lewo-prawo, nic tutaj się nie zmieniło. Pojawia nam się ikonka home, domek, cokolwiek, plus dwie kreseczki po bokach. Działa to również jako taki slider, możemy to sobie całkiem wygodnie przewijać. Nie najgorsze.
Co jeszcze z takich rzeczy, które rzucają się w oczy po uruchomieniu? Mamy zegar, przeciągnij, aby odblokować, ale zegar ma możliwość skonfigurowania tego widgetu w następujący sposób. Pozwala nam dokładanie swoich widgetów pod spodem. Przewinięcie zegara <clears throat> lewo-prawo powoduje pojawienie się widgetów, które sobie możemy w tym miejscu wybrać. Do wyboru za wiele tego nie ma. Jest poczta, Gmail, Google Now, muzyka i kilka innych. Wydaje się to całkiem fajne, nie trzeba tak naprawdę odblokowywać urządzenia, żeby sprawdzić, czy na przykład przyszedł mail, jeśli nie mamy powiadomień dźwiękowych, lub dosłownie kto napisał i co napisał. Plus pewnie parę innych. Fajna rzecz, w poprzedniej wersji tego nie było, jest ok. Co dalej? Aplikacje w większości oczywiście standardowo, tutaj nikt koła nie wymyśli na nowo. Pojawiło nam się natomiast kilka fajnych rzeczy. Pogrupowane ikonki Samsunga, cóż w nich jest? Notatka z akcji, przejrzyjcie sobie, zobaczycie ikonki ze strzałeczkami. O dziwo nie są zainstalowane, to są tylko skróty do aplikacji do zainstalowania. Dzięki temu oszczędzamy pewnie kilkadziesiąt megabajtów miejsca w naszej pamięci. Fajnie, ukłon w stronę Samsunga za taką oszczędność. Pojawił nam się katalog Galaxy Plus. Tutaj tak naprawdę same stare rzeczy: Flipboard, Dropbox, Evernote, TripAdvisor plus, uwaga, Sketchbook for Galaxy. Jest to pełna wersja jednego z najlepszych programów do rysowania. Jak dla mnie ogromny bonus. Sam kupiłem poprzednią wersję, fajnie, że dostaję ją teraz za friko. Jeśli ktoś kupuje Nota, zakładam, że po to, by wykorzystywać również piórko. Jest to program, który tak naprawdę trzeba mieć. Jest wiele innych, pewnie darmowych. Sketchbook zresztą w wersji chyba darmowej również jest. Ale podkreślam, jest to jeden z najlepszych programów, dostajemy go za friko. Moim zdaniem super fajnie. Co dalej? Office, kontakty, chat, nie będziemy wdawać się tutaj w jakieś detale związane z aplikacjami, bo prawdopodobnie każdy z Was będzie mógł sobie to obejrzeć. Alarm, zegar, nowy design, fajnie poprawione. Wygląda to chyba bardziej estetycznie. Internet w zasadzie się tutaj nie zmienił ze standardową przeglądarką. Standardowo pojawił się Chrome, fajnie, niektórzy go bardzo lubią. Ja bardzo go lubię na komputerze, tutaj chyba mniej. Kwestia gustu. Z nowych rzeczy, które się pojawiły, <clears throat> ekran powiadomień. Super fajna sprawa. Pokazujemy go sobie przeciągając palcem od góry. Podstawowe informacje, właściwie przełączniki Wi-Fi, GPS, sami widzicie, co tutaj można zrobić.
Fajnie, fajnie jest to podane. Możemy przełączyć również i w pewien sposób sobie to skonfigurować, żebyśmy za pierwszym razem to widzieli. Co tutaj mamy? Smart Stay, inteligentne wstrzymanie, Smart Scroll, to są mega fajne gadżety, o których za chwileczkę coś więcej powiem. Sam ekran bardzo fajny, w tym miejscu również pojawiają nam się powiadomienia o zainstalowanych aplikacjach, poczcie, czy co tam jeszcze tablet może nam komunikować. Miejsce się zmieniło, w poprzedniej wersji zegar był na dole i klikając w ikonę zegara, czy w zegar generalnie, do tego menu się wchodziło, tym razem od góry. Od dołu mamy coś, czego nie było w poprzedniej wersji. Nazywa się to wiadomości w polskiej wersji. Niestety informacje są po angielsku, być może to można skonfigurować, natomiast jest to super estetycznie podane. Możemy przejść do najważniejszych rzeczy, które ktoś chciałby nam przekazać ze świata. Mamy powiązania z portalami społecznościowymi. Bardzo ładnie jest to podane. Sami zobaczycie, sami widzicie, jak to wygląda. Myślę, że fajny gadżet, który być może z nudów ktoś gdzieś kiedyś sobie uruchomi. O aplikacjach Samsunga więcej nie będę mówił. Jest S-Note, który jest programem do robienia własnych notatek, rysunków, obliczeń nawet. Zapewne znajdziecie nie jeden film pokazujący jego możliwości. Polecam. Jest to rzecz, którą należy obejrzeć przed zakupem, bo naprawdę robi wrażenie. Cóż jeszcze o samym systemie. Co tutaj się zmieniło? Widgety zostały tak samo jak były. Oczywiście jest pewnie kilka nowych, poprawionych. Aplikacje, tak jak mówiłem, w większości są te same. Tutaj się nic nie zmieniło. Zmieniło się menu ustawień. Nie mamy wszystkiego, mówiąc brzydko, w jednym worku. Mamy to podzielone na połączenia, urządzenia, sterowanie i ogólne. Co tutaj się pojawiło? Screen mirroring zdaje się, że w tym miejscu nie było. Poza tym ekran blokady, tapeta, wszystko tak jak było w poprzedniej wersji, tym razem jest to podzielone, jest wygodne, sterowanie, funkcje głosowe, rysik S-pen, ruchy, ruch dłoni, inteligentny ekran. Przejdźmy może od razu do tego, ponieważ jest to rzecz, która zapewne będzie bardzo mocno promowana i wydaje się warta uwagi. Smart Stay jest to fajna opcja, która nie pozwala na uśpienie tabletu, dopóki patrzymy się w jego ekran. Genialne. Dopóki czytamy jedną stronę, tablet nam nie wygasi ekranu, kamera obserwuje nasze oczy. Dzięki temu możemy ze spokojem przeczytać całą stronę do końca. Nie musi być to oczywiście strona internetowa, to może być film czy cokolwiek innego. Inteligentny obrót obraca ekran zgodnie z położeniem naszej twarzy. Działa to w ten sposób, że gdybyśmy się chcieli położyć z tabletem i zachować jakby orientację, Tablet będzie próbował ją zmienić na pionową, natomiast przy włączonej tej opcji on zostanie nieobrócony, nawet jeśli będziemy leżeli bokiem. Pozwala to nam tak naprawdę leżąc na boku oglądać filmy czy czytać. Inteligentne wstrzymanie. Super fajna rzecz, w poprzedniej wersji tego nie było. Działa to tak, że uruchamiając na przykład YouTube'a czy jakikolwiek inny film, odwracając wzrok od filmu, film zostanie spauzowany. Będzie czekał do momentu, aż znów spojrzymy w ekran i wtedy zacznie odtwarzać go dalej. Proste, genialne, fajna rzecz. Smart scroll, przewijanie w górę lub w dół patrząc na ekran i odchylając głowę lub urządzenie. Fajne, jeśli ktoś bezdotykowo chciałby korzystać z urządzenia, czy czytać bardzo duże ilości tekstu, być może się to przyda. Czy jest to szybsze od kciuka, śmiem wątpić, ale jako gadżet fajna rzecz, być może znajdą się pasjonaci, którzy będą z tego korzystali. W ogólnych oczywiście konfiguracja kont, chmury, backupy, wszystkie podstawowe opcje, które były również w poprzednich wersjach. Zakładam, że i na telefonach jest to samo, nie będziemy tutaj się wdawać w szczegóły. Przycisk Home, o którym mówiłem na początku, pojawił się w tej wersji tabletu. Fajnie. Ważna rzecz, przyciski mają podwójne jakby możliwości uruchamiania aplikacji. Przycisk Home działa jako Home, czyli pokazuje ekran startowy, ale już przytrzymanie go przez chwilę pokazuje nam uruchomione aplikacje i możliwość ich na przykład szybkiego zamknięcia. Przytrzymanie klawisza cofania. W tym momencie nam schowało się menu, w tym momencie się pojawiło, jak jeszcze raz przytrzymamy. Są to aplikacje, które pozwalają na uruchomienie ich w trybie niepełnego ekranu. Jak to działa? Już pokazuję. Możemy na przykład sobie przeciągnąć internet. Proszę bardzo, mamy włączoną przeglądarkę internetową i do tego <clears throat> tych aplikacji jest ograniczona ilość. Wszystkie aplikacje nie pozwalają na taki tryb uruchamiania, ale jednak, proszę bardzo, przyciągam sobie mapy i mamy przeglądarkę internetową na połowie ekranu, mapy na drugiej połowie ekranu. Możemy tak naprawdę robić dwie rzeczy jednocześnie. Sensu tego nie będę tłumaczył, każdy z Was zapewne widział komputer w działaniu, możliwość ułożenia dwóch okien obok siebie, jest to rzecz standardowa. W tabletach, w telefonach niestety nie. W tej wersji już tak, fajnie pozwala to nam <clears throat> między innymi na w miarę rozsądne skalowanie tych okien, przytrzymanie tej linii podziału na menu, wyskakuje nam kolejne menu, możemy zamieniać okna miejscami na przykład. Proszę bardzo, zamknąć możemy kilka okien jednocześnie jakby mieć w jednej części ekranu i je przewijać. W tym momencie nie mam uruchomionych więcej programów, ale w tym miejscu pojawiłaby nam się możliwość przewijania.
Cóż, przydatna rzecz na takim tablecie, ma już to sens, na telefonie zapewne mniej ze względu na rozmiary ekranu. W tym miejscu wygląda to super fajnie. Co dalej? Nowy stylus. Nowy stylus, trudno o moich odczuciach mówić, czy on jest lepszy, czy on jest gorszy. Być może jest odrobinę lepszy. Przede wszystkim jest troszeczkę inny. Tamten był bardziej okrągły, niestety można było go włożyć w odpowiedni otwór w tablecie tylko w jednej konfiguracji, ten przynajmniej w dwóch. Równie wygodny, przy dużych dłoniach odrobinę za mały, aczkolwiek bardzo dokładny. Oczywiście pojawiły nam się tutaj menu odpowiednie. Jest opcja, która pozwala na niedotykanie tego ekranu, a na przykład wskazywanie na stronie internetowej czy na zdjęciach i wyciąganie jakichś tam informacji na przykład o tym, kiedy zdjęcie było robione i tak dalej. Mamy tutaj przy tym menu następujące opcje: notatka z akcji, album z wycinkami, pisanie po ekranie, szukacz <clears throat> i okno rysika. <clears throat> Czy będziemy z tego korzystać? Zobaczymy. Notatka z akcji. Spróbujmy coś uruchomić. Jak to działa? Wydaje się, że jest zupełnie ok. Działa nacisk jak należy. Jest to niezaprzeczalny plus tego tabletu w porównaniu do innych, że stylus obsługuje siłę nacisku. W tym momencie za bardzo tego nie widać, ale postaram się mocniej nadusić. Dzięki temu linia staje się grubsza. Przy delikatnych ruchach linia jest cienka. Jest to opcja, która używana tak naprawdę do niedawna była tylko i wyłącznie w profesjonalnych tabletach graficznych, głównie pewnie firmy Wacom, choć pewnie paru innych producentów z Chin produkowało również takie tablety. Tutaj mamy możliwość rysowania bezpośrednio po ekranie, czyli odpowiednik tabletów Cintiq, które były jedynymi w zasadzie poza jednym chyba chińskim klonem, całkiem niezłym, na właśnie takie operowanie obrazem. Nie będę wdawał się w szczegóły, jak to działa na tym tablecie. Zapewniam, genialnie. Wycinek strony internetowej, skopiowanie go do keyboardu w zasadzie następuje automatycznie, wysłanie tego komuś mailem to jest też chwila. Notatki odręczne, jeśli ktoś nie odwykł od takiego sposobu notowania, działają super fajnie, możliwość zapisywania równań matematycznych, rysowania wykresów. Myślę, że w filmach promocyjnych Samsunga znajdziecie to bez większego problemu.
Na koniec kilka subiektywnych odczuć odnośnie samego tabletu. Dla Waszej informacji, byłem szczęśliwym posiadaczem również iPada. Zdecydowałem się na zamianę na poprzednią wersję Nota. Nie żałowałem. Znacząco gorszy ekran, jednak komfort korzystania ze stylusa naprawdę, naprawdę mnie przekonał. Jestem być może nietypowym użytkownikiem, ponieważ tego stylusa używam na co dzień, choćby do szkicowania. Minusem był oczywiście ekran, który miał znacznie mniejszą rozdzielczość. Nowa wersja tabletu naprawia, powiedzmy, ten błąd. Tutaj jakość ekranu jest porównywalna z Retiną. Naprawdę jest to porządny ekran. Stylus nadal chodzi tak, jak chodził dobrze, być może lepiej, sami ocenicie. Wykonanie. Wykonanie, no nie jest to bryła aluminium, umówmy się. Ramka wokół tabletu jest plastikowa i tak właśnie wygląda plastikowo troszeczkę. Tył, o którym już wspominałem, jest plastikowy, nie jest najgorszy. Nie czepiałbym się za bardzo tego wyglądu. Jest to naprawdę akceptowalny poziom. Jest ok. Jak dla mnie naprawdę jest ok. Gorilla z przodu, która skutecznie chroni przed zarysowaniami. Z ciekawostek, które zdążyłem zauważyć, w sumie dziwna rzecz, trochę śmieszna, trochę być może drażniąca. Na przykład ikonka Group Play. W poprzedniej wersji to się nazywało gra wieloosobowa, grupowa czy jakoś tak. Prosta usługa pozwalająca na granie na dwóch urządzeniach przez dwie osoby jednocześnie w tą samą grę albo na słuchanie muzyki na przykład na dwóch tabletach. Na przykład lewy kanał na jednym, prawy kanał na drugim. Fajny gadżet, ale uwaga, nie działa. Działa być może tylko z nowymi Samsungami w wersji 2014, być może tylko na dwóch urządzeniach z poprzedniej generacji. Próba sparowania tych urządzeń nie powiodła się. Na starszej wersji nie można zainstalować tego programu Group Play, ponieważ starszy rzekomo jest niekompatybilny. Zakładam, że jest to wina raczej Androida, który jest w starszej wersji tam. Wyjątkowo drażniąca rzecz, jak dla mnie, dostaję aplikacje, które nie działają nawet z poprzednią wersją. Serwis tak naprawdę nic na ten temat nie wie, nie wie kiedy i czy będzie aktualizacja. Mam nadzieję, że będzie.
Co jeszcze? W porównaniu do starszej wersji ekran, tak jak mówiłem, jest znacząco lepszy, natomiast też nie bierzcie sobie tego jakoś bardzo głęboko do serca, ponieważ użytkowanie poprzedniej wersji, nawet w tej chwili, biorąc go do ręki, zakładam, że jakieś 90% ludzi nie zauważy różnicy w tym ekranie. Jak chodzi o szybkość działania, zapewniam, że starsza wersja nadal jest na super przyzwoitym poziomie i można z niej korzystać w naprawdę bardzo komfortowy sposób. Myślę, że zauważenie tej zwiększonej rozdzielczości jest możliwe tylko i wyłącznie, jeśli postawimy te dwa urządzenia obok siebie. Obejrzenie tego po 15 minutach starszej, nowszej wersji może sprawić problemy ze znalezieniem różnic dla większości użytkowników. Podkreślam, starsza wersja nadal jest bardzo fajnym sprzętem. Nowa wersja dla mnie, zawodowo zajmuje się grafiką, więc jest przydatna ze względu na ten ekran. Czy prędkość troszeczkę szybszego procesora wykorzystam, tego nie wiem. Na starszej wersji nie miałem żadnych problemów z płynnością działania aplikacji. Czasami wydaje się całkiem, całkiem, całkiem wymagających, jak chodzi o procesor. Programy graficzne bywają dość mocno skomplikowane przez algorytmy tworzenia tego obrazu. Chodzi to na starej wersji naprawdę ok. Tutaj też nie ma się do czego przyczepić. Kiedyś co? Kiedyś iOS wydawał się jedynym słusznym systemem. W tej chwili Android go, wydaje mi się, dogonił. Nie tęsknię wcale za iPadem. Wiele z aplikacji Samsunga wydaje się przewyższać rozwiązania firmy z jabłkiem w logo. Bardzo, bardzo, bardzo wygodnie tak naprawdę można posługiwać się tutaj tym stylusem. Sami poszukajcie sobie filmów, jak to wygląda na co dzień, jak prosto się robi zrzuty ekranu, czy wycina jakieś kawałki tekstu. Jest to super fajnie podane. Nie zachwalam tego po to, żeby przekonać Was do produktów Samsunga, bo i jedne, i drugie są dobre. Natomiast jeśli potrzebujecie tabletu z możliwością choćby rysowania, Samsung wydaje się w zasadzie jedynym słusznym wyborem. Jest naprawdę to fajnie podane, działa to tak, jak powinno działać, trudno się przyczepić do jakichś felerów, które zapewne jak w każdej wersji się znajdą. Ja osobiście polecam, tak jak mówiłem, każdy z tych sprzętów jest fajny, iPad był fajny, poprzednia wersja jest fajna, ta wersja jest super fajna, zachęcam do zakupów tak naprawdę. Do usłyszenia.